Cześć mneczko, witam wszystkich na moim kanale. Ja jestem Kanio, a to kolejny odcinek na tym kanale. Już na pewno wiecie po tytule filmu, że wam pokażę, co kupiłem przez 3-2 miesiące. Jedna rzecz taka do komputera, a dwie takie poboczne. No, sami zobaczycie. Najpierw wam pokażę tą rzecz do komputera. Dobra, to jest myszka nowa. Genesis Rival 600. Wam nie pokażę, bo odbicie lustrzane i wy będziecie to widzieli odwrotnie, ten. No, odbicie lustrzane. No. Na pewno wiecie, o co chodzi. Ją mam tydzień albo dwa. Tydzień. Tak, tydzień. I naprawdę fajna myszka. No. Nie wiem, czy jeszcze polecam. Mam dopiero tydzień. Może wam nagram ten. Możecie napisać w komentarzach, czy chcecie takie wideo na kanale, że wam mówię, co było po miesiącu. Po miesiącu chcę nagrać. Miesiąc, dwa by chciał nagrać takie ten, że czy polecam, czy się nie psuje, czy coś. No i dwa sensory ma, to dobrze. No. Tak jak otworzyłem, to tak wygląda. Co otwieram. I tu jest myszka. No. Tak wygląda. Fajna jest, naprawdę. A. Fajnego bardzo jest tu w tej myszce, że możecie ten ciężarki ten wkładać i jak lubicie cięższą myszkę, to możecie włożyć tam, nie wiem ile jest w gramach, ale są te ciężarki. Jak wolicie taką letką, to... Bo ja żadnych nie mam ten włożonych. Ja wolę takie letkie myszki, że letko. I wam pokażę te ciężarki. Jak mi się uda wyciągnąć. No. Jak mi się uda wyciągnąć.
Tak, tak. No kurde, lele. Trochę potrwa. Na parę części ten karton się ten składa. I tu takie macie silikonowe pudełko. I tu macie 4 gram, 9 gram. Czekajcie. Kurwa. Nie. 4, 6, 4, 6 macie. I możecie ten. Ja tego nie wyciągam, bo to jest takie małe. Małe to są ciężarki. Dobra, ja to na bok wszystko najpierw. Potem to sobie ten poukładam, powkładam. A i następną rzecz wam pokażę. No. Nie wiem, czy się wam ten odcinek spodoba, czy nie. Czy się podoba. Bo już 6 minut prawie. No. A ja już rozpakowuję. To jest power bank. Ops. Dziwna nazwa. No. 20 tysięcy. Jak to się mówi? MAH. No. No. Dobra, już nic. Tak wygląda powerbank. Dwa wejścia USB. Jedno ma 1 amper, a drugie ma 2,1. Te 2,1 amper ma niebieski kolor, a ten 1 amper to ma czarny kolor. I tu macie do ładowania powerbanka. Naprawdę długo trzyma baterię i dużo razy naładujesz telefon.
Ale to jest trochę za słaby powerbank do mojego telefonu. Tu tylko jest 2,1, a mój telefon potrzeba 3,1. Wam opowiem taką historię. Mi się ta kostka rozwaliła. Raz jadę do Stargardu, do sklepu, gdzie sprzedawają takie te kostki, no ładowarki. I tam się pytam, czy pan ma kostkę z amperami 3,1 albo mniej trochę. I się pyta, do jakiego telefonu. Do Sony Xperia XZ Premium. Naprawdę? Pan chce taką mocną ładowarkę? Kurwa, Sony w ogóle 2 ampery nie potrzeba. A kurwa na kostce dziwnie, że pisze 3,1, no. Nie wiem, jacy ludzie mieszkają, pracują w takich sklepach. Czemu pracują, jak się nie znają w ogóle? Nie wiem. I takie najważniejsze te, jak mówią, 20 tysięcy MAH, 2 USB. Czemu tu tylko pisze 2,1 amper? Nie wiem. iPhone, Samsung, smartfony. No. I takie najważniejsze rzeczy. No. I wam pokażę tą trzecią rzecz. Największą z tych rzeczy. Dobra. No. JBL Charge i Stream 2. Charge. Chciałem powiedzieć. Ja pierdolę. No. Tak. Fajne pudełko ma. Mają JBL. Fajne pudełko. Fajne pudełko mają w swoich głośnikach. Styropian.
A to ja miałem już rozpakowane, ale tak do odcinka ten wszystko spakowałem ten. Tu jest taka ten taka smycz, tak, żeby na ramię ten. I otwieracz do butelek. O. To jest przydatne, no. Dzisiaj mi słowa, kurde. I no. Tak wygląda. Kurde. Kurde, nie wiem, czy otworzę, bo ciężko naprawdę się otwiera. O, łyżeczkę ma. Łyżeczkę ma. O, otworzyłem. I tu są porty. Porty. Byłem u siostry po telefon. Włączę głośnik. Wczoraj ładowałem. Bluetooth. Sorry. Połączony. Internet ma włączony. Tutaj YouTube, no. I
Próbuj trzech nowości.
no, reklamy, no. Kanał z muzyką bez praw autorskich. Będzie link pod filmem do tego kanału. Jakąś piosenki. Dobra, to. Kurwa, net. Internet. Wi-Fi.
Get up, down. Get up, down. Get up, down. The bass and sound. Get up, down. The bass and sound. Get up, down. The bass and sound.
Get up, down, the bass and sound. Get up, down, the bass and sound. Get up, down, the bass and sound.
Dobra, ściszę i się z wami pożegnam. Nie tak cicho, trochę głośniej, ale z wami się pożegnam. Jak ten odcinek się wam spodobał, to łapka w górę. Zostaw subskrypcję na tym kanale. Wchodź do opisu kanału oraz filmu i co, skomentuj ten odcinek i co, ja się z wami żegnam. Na razie i cześć!